No, cześć. Wczoraj przyszła do mnie przesyłka z chińskim smartfonem Nova N7 New. No zaraz rozpakujemy i zobaczymy, co to takiego jest. Tak to wygląda. Opakowanie dość duże, ciężkie. Tu mamy od tyłu specyfikację. Procesorek MT60, gówno. MT6580 1,3 GHz. Pamięć 8 giga. Dual SIM card, kamerka 5 megapikseli z przodu i 13 od tyłu, Wi-Fi, Bluetooth, Android 6, bateria 3000. Tak to wygląda, tak z boku, jakieś pierdoły. No, sekundkę, sekundkę, już go dostaję. Tak oto zapakowane w folię bąbelkową. Co tu my jeszcze mamy? Mamy no, standardowe raczej wyposażenie. Ładowarka, Kabelek, no taki zwykły, pomarańczowy. No i słuchawki jakieś takie trochę dziwne. Prawdopodobnie ten telefon to jest zrzynka z siódmego iPhone'a. Powiem bez bicia, że się nie znam. Mało mi to interesuje. Tak to wygląda sam telefon w takim różowym kolorze. Od tyłu kamerka jedna 13, jak twierdzi sprzedawca, 13 megapikseli. Ta druga to po prostu myślę, że atrapa. Tak, zaraz tak wygląda od przodu. Zaraz włączymy, zobaczymy, co to będzie. M-Horse. Zaraz się załaduje. No i wiadomo, bateria nie naładowana. No szybciutko spojrzymy, co tu mamy. Jest cholera duży. Jest cholernie duży. O, tak wygląda menu. No, wszystko tak jak zawsze. Kamerka. Tak oto wygląda kamerka. Zapomniałem powiedzieć, że ekran 5,5 cala.
No, może nawet dobra. Się ukaże. Spróbuję coś sfilmować później. Jest tu prawdopodobnie funkcja rozpoznawania twarzy. To akurat też zobaczymy. Wszystko tak jak zawsze. Specyfikacje. Model i7 plus Android 6. O, tak to wygląda. Nic jakby tu nie mamy, aby sprawdzić, jak on działa. No i już. No i faktycznie wygląda jak iPhone. W takim różowym kolorze. No to nic. No co? Telefon jak telefon. Nic takiego. Myślę, że się nadaje do użytkowania. Nie jest coś wielkiego, aczkolwiek może być. No i na tym cześć. A no. Co jeszcze zapomniałem, że bateria załadowana na stale. Faktycznie tak jak w iPhone'ie. No i już. Jest nawet dość zręczny. Myślę, że się nada. Wizualnie wygląda jak najbardziej dobrze.
Jaki będzie w eksploatacji, to się okaże. No i na tym żegnam się z wami. Do widzenia.